Prawda wychodzi na jaw. O Martinie i kto truł Pię. Cruz zdradza Alonso prawdziwy powód swojego powrotu do La Promesy. Okazuje się, że muszą ulec żądaniom Lorenzo, oddać mu część ziemi. Nie wiedzą jeszcze, że zbliżająca się wizyta Fernanda i Margarity, rodziców Martiny, pokrzyżuje ich plany. Rodzice Martiny zmieniają układ sił w posiadłości. Chcą poznać prawdę o zachowaniu córki, a jej pozycja w La Promesie staje się zagrożona. Tymczasem Simona i Candela, zaniepokojone zniknięciem Carlosa, postanawiają go szukać. Proszą Lope o zastępstwo, nie zdając sobie sprawy, że ta decyzja może je wiele kosztować. Kolacja, która miała być wystawnym wydarzeniem, nie dochodzi do skutku. W kuchni panuje chaos, a Catalina obiecuje interweniować. Jimena zaskakuje wszystkich, sprzeciwia się Cruz i broni swojej pozycji. Hanna nie radzi sobie z napięciem, zwłaszcza że Pía zaczyna się przed nią zamykać. Skrywa coś, co może zniszczyć jej życie i życie jej dziecka. W końcu Martina wyjawia rodzinie prawdę. Przyjechała do La Promesy, by uciec od skandalu, który wybuchł po tym, jak na przyjęciu w Madrycie publicznie pocałowała narzeczonego Beatriz Oltra. To dlatego też zrezygnowała z wyjazdu do Paryża, a jej miejsce zajęła Leonor. Alonso traci zaufanie do siostrzenicy. Martina, zawstydzona obecnością rodziców, ucieka do Cataliny. Zrywa z Curro, który nie potrafi pogodzić się z jej decyzją. Co podejrzewa Cruz, że zabrania Hanie opiekować się Jimeną? I nakazuje, aby od teraz jej synową zajmował się lekarz. Pía w ogromnym lęku i stresie mówi Hanie prawdę. To Gregorio próbował ją otruć i pokazuje jej przerażający dowód. Jana zwraca się do Rumula, który potwierdza jej obawy. Sprawa jest poważna. Jimena zaczyna się bać. Do posiadłości ma przyjechać lekarz, który oceni jej ciążę. Zgadza się na wizytę, ale stawia warunek. Sama wybierze medyka. Co ukrywa Jimena? Petra wykorzystuje okazję, by oczernić Hanę. Cruz podejmuje decyzję. Hanna ma natychmiast wyjechać do domu Los Infantes. Mimo że dziewczyna czeka na spotkanie z tajemniczym nieznajomym w jej starym domu z dzieciństwa, musi opuścić La Promesę.
Tymczasem Gregorio, szalony z zazdrości i żądzy zemsty, próbuje ponownie otruć Pię. Na szczęście Romulo i wezwani przez niego i Guardia Civil przybywają w porę. Gregorio zostaje aresztowany. Czy koszmar Pii się skończył? Romulo i Pía przekazują Alonso złagodzoną wersję wydarzeń. Gregorio zostaje oficjalnie zatrzymany, ale bez rozgłosu. Dla Alonso to zbyt wiele. Czuje się przytłoczony konfliktami z bratem, Cruz i własnym synem. Po wyjeździe Hany Maria skupia się na najważniejszym spotkaniu z nieznajomym, który zna sekrety jej i Jany przeszłości. Tymczasem między nim a Jimeną narasta konflikt. Gdy markiza zamawia dla wnuka luksusową kołyskę, Jimena ją odrzuca. Czyżby dlatego, że wcale nie planuje porodu?